Siemaneczko, widzowie, dzisiaj wam pokazuję moje wszystkie legendy w Brawl Stars. Moja pierwsza legenda to Leon, to moja pierwsza legenda.
We can do this!
Sandy to druga, Kruk to trzecia.
Nap time. Let's settle this beef.
No i to tyle, ale mam jeszcze dużo takich tęczowych.
When the going gets rough, rough gets tough.
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty,
Down!
piąty.
Hats!
I jeszcze gdzieś miałem szósty. A nie. Dobra. Mam takiego fajnego ośmiobitusa. Mam zwykłego.
Not over.
I było coś takiego, że można na jego, że można grać na nim. Była taka minigierka. Dobra, no to pa, widzowie.